Witam Was serdecznie, nazywam się Konrad Szatkowski i znów będę marudził na e-commerce i sprzedawców. Film o dropie obejrzało dziesięć tysięcy osób w niecały miesiąc i dostałem masę wiadomości na Instagramie, na LinkedInie, na fejsie, żeby ocenić wasze sklepy, żeby dać drogę, żeby pomóc, jak to rozwinąć, jak nie popełniać tych błędów, więc dzisiaj troszkę o tym porozmawiamy. Bo to pokazuje tylko, jak mało jest jeszcze informacji na ten temat i jak daleka droga jest przed nami wspólnie, żeby dojść do pełnych sukcesów w Polsce, no bo rynek nie jest wcale jeszcze tak stary. No jest młody, on cały czas się rozwija. I oczywiście dziękuję Wam bardzo za tą dozę zaufania, że chcecie oglądać te wypociny i wyciągacie z nich dla siebie jakieś wartości i stosujecie je w praktyce, bo to jest mega budujące do kolejnych materiałów. Zaczynamy materiał, w takim razie intro i lecimy. Dzisiaj skupimy się na jedenastu błędach, jakie popełniają sprzedawcy i nie tylko na sklepie internetowym, ale też w logistyce, we własnej organizacji, na marketplace'ach takich jak Allegro, Amazon. A czemu jedenaście? No bo w sumie nie dziewięć, nie pięć, nie dziesięć. Tyle wyszło i takiej liczby będziemy się trzymać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. jeden. Brak dywersyfikacji sprzedaży. Czy wy w ogóle sprzedawcy śpicie spokojnie? Mając, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent sprzedaży na Allegro. Nie przychodzi wam do głowy nigdy, że tam utrzymując kilkuosobowy zespół, całą firmę wokół jednego marketplace'u czy jednego systemu, nie macie wrażenia, że w pewnym momencie coś może być nie tak, coś może siąść, jeden ban czy cokolwiek innego. Czasami na zjednoczonych sprzedawcach pojawia się taki kwiatek, który mówi, że dostał bana, no i w sumie cały biznes mu leży. I nie zmierzam do tego, że to powinno być gdzieś pół na pół, sklep internetowy połowa, Allegro połowa. Bo to też nie wystarczy. Dywersyfikacja powinna być w taki sposób przeprowadzona, żeby niezależnie od tego, która noga upadnie, żeby biznes działał w miarę płynnie. Możesz odczuć to w delikatnej formie czkawki, ale nie w formie krachu całego biznesu. I jasne, że to jest zależne od kategorii, od branży, od biznesu, od tego, jakimi produktami handlujecie i czasami to jest jedyna droga, ale wszędzie powinniśmy szukać alternatyw, bo po prostu śpi się spokojniej. Dwa. Idziecie na ilość, a nie na jakość. Masa kopiowanej treści prosto od importera czy od dystrybutora towarów. Po prostu wklejacie zdjęcia, wklejacie ten opis jak leci, jesteście jednym z miliona użytkowników, którzy robią dokładnie to samo i niezależnie czy na marketplace, czy na własnym sklepie internetowym. I wasze oferty w całym internecie wyglądają identycznie, a poza tym w S E O się to w żaden sposób nie indeksuje, nic się z tym nie robi, no bo takich sklepów jak wasze, pod tym względem, co mają te same opisy, to samo klonują wszędzie, jest po prostu cała masa. A dodatkowo jest takie dziwne myślenie, no dobra, mam już troszkę oferty, to w takim razie wepnę jedną, drugą, trzecią hurtownię, poszerzę tą ofertę, będzie więcej do wyboru.
No, z jednej strony tak, a z drugiej strony, żeby to miało ręce i nogi, to musisz mieć super filtrowanie na stronie. Żeby mieć super filtrowanie na takiej stronie, to musisz i tak do tego każdego produktu przysiąść, dodać te filtry, pobadać troszkę je. Rzadko kiedy w feedzie z danymi od hurtowni te produkty są na tyle dobrej jakości, żebyś mógł to po prostu wrzucić i one będą idealnie działały na twoim sklepie. Więc skupcie się na jakości oferty, niekoniecznie na ilości. Trzy. Odwlekanie automatyzacji procesów. Rozwijacie powoli swój biznes, dotrudniacie ludzi, no i dalej ktoś odpisuje na maile oczywiście, wystawia te fakturki, wystawia listy przewozowe, wszędzie ręcznie jest dalej masa firm, która nie ma, nie wiem, Basinkera, Zerpa, kopiuje bezpośrednio zamówienia, jest tego troszkę i cały czas ludzie to robią w taki prosty, łopatologiczny sposób, przez co cały czas rozwijają się poziomo, czyli każde, każda następna grupa zamówień wymaga dotrudnienia kolejnej osoby do obsługi tych zamówień. To nie jest rozwój pionowy, on nie pozwala skalować się bez praktycznie poszerzania kosztów. Musicie pamiętać o automatyzacji na każdym procesie. Wszystko praktycznie teraz da się, czy to usługą SaaSową, czy jakąś dedykowaną, zautomatyzować. Nie musicie wystawiać faktur ręcznie, nie musicie wystawiać listów przewozowych. Zamówienia prześlą się automatycznie na magazyn z dowolnego sklepu internetowego, czy to platformy e-commerce'owej. Możecie w łatwy sposób automatycznymi akcjami informować klienta o postępach, robić masę, masę, masę rzeczy, a tak naprawdę nie będzie tego nikt obsługiwał, będzie to trzeba tylko i wyłącznie pilnować. I zobaczcie, ile to kasy oszczędza. Naprawdę sporo, bo mamy kilka osób, są firmy, które, nie wiem, do obsługi takich zamówień samego biura mają trzy cztery osoby. Jest troszkę sporo. Jak, nie wiem, tam tysiąc, dwa tysiące zamówień, a są takie podmioty i to, to tak działa, więc automatyzacja. I ja wiem, że niektóre firmy mają taki dług technologiczny, że bardzo ciężko ją wprowadzić, ale czasami przyjdzie taki moment, że już będziecie mieli dość i będziecie chcieli to po prostu zaorać. Cztery. Brak budżetu eksperymentalnego. Mówiłem o tym przy marketplace'ach. Każdy marketplace nowy to jest eksperyment. Nie traktujmy wyjścia na nowe rynki, czy testów, czy czegokolwiek innego jako natychmiastowy zysk, czyli szybko zarobimy w tamtych kanałach. Wszystko powinniśmy traktować jako eksperyment. Powinniśmy prowadzić tą dywersyfikację, o której wspominałem w jedynce, ale w, taki, w takiej merytoryce, że to jest eksperyment, ja zakreślam sobie budżet, który chcę na to wydać i mniej więcej się go trzymam, przydzielam tam zespół, przydzielam tam, nie wiem, agencję zewnętrzną, cokolwiek innego i testuję. Każda rzecz jest eksperymentem, badamy, wyciągamy wnioski, wprowadzamy poprawki i uczymy się razem z tym eksperymentem, bo to rzadko kiedy od nas zależy ta decyzja, czy coś wyjdzie, czy nie wyjdzie. Po prostu Skala testów musi być na tyle duża, że coś w końcu siądzie i dlatego mówi się o tym eksperymenty, bo z eksperymentów właśnie wyciągamy wnioski, a nie tylko wrzucamy, robimy coś i stwierdzamy, że wyszło albo nie wyszło i koniec. pięć. Granie tylko ceną. No i to jest dość częste, szczególnie na Allegro, gdzie jest po prostu produktyzacja i cena im niższa, tym lepiej się produkt sprzedaje. No i to jest problem. Na marketplace'ach niektórych ok, może nie mamy na to bezpośredniego wpływu, ale nie tylko cena się liczy. Jeżeli macie dobrą markę, która stoi za waszymi produktami, tam nie zawsze gra się ceną. Bardzo często gra się jakością obsługi klienta, podejściem, czasem realizacji, łatwością dostępu do informacji o produkcie, dobrym wsparciem, jeżeli produkt wymaga jakiegoś wsparcia technicznego. Masę czynników jesteśmy w stanie zapewnić na rzecz troszkę wyższej ceny, które wcale nie muszą być tak kosztowne, bo jeżeli mamy odpowiednią skalę sprzedaży tych produktów, no to łatwo zamortyzować dodatkowe wsparcie czy szybszą realizację zamówień. sześć. Róbcie zestawy, nie sprzedawajcie pojedynczych produktów. To się troszkę wiąże z poprzednim punktem, jeżeli nie chcecie grać tylko ceną. Bardzo wielu sprzedawców patrzy na swoje produkty właśnie z poziomu produktu, a nie potrzeby. Klienci mają różne potrzeby. Jeżeli kupili nowy telefon, to zazwyczaj nie kupują tylko szybki, ale chcą dokupić etui, może psikacz i ściereczkę. Zróbcie z tego zestaw, bo to ma kilka bardzo kluczowych zalet. Po pierwsze, przestaje Was interesować produktyzacja na przykład na Allegro, no bo zestawy to jest zestaw kilku produktów i tam nie ma kodu, więc nie jesteście od tego zależni. A po drugie, wtedy ciężej odnieść się do ceny produktu, nie musicie wtedy właśnie nią grać. Ona troszkę może być inna, możecie dorzucić delikatną marżę do niego i i tak będzie się sprzedawał, bo klient nie będzie miał odniesienia i sama platforma też nie będzie miała odniesienia. Więc zestawy mają sens. siedem. Zostawianie agencji samej sobie. Serio jest to popularny problem. Jeżeli wynajmujecie agencję od adsów czy do od S E O, to oni nie muszą tak naprawdę w pełni znać się na twoim biznesie i tym, co sprzedajesz. To ty im musisz dostarczyć kluczowe informacje. Im więcej dasz im wsadu merytorycznego na temat swoich produktów, swojej branży i całej otoczki, tym lepiej oni będą działać. Najgorsze, co można zrobić, to zostawić agencję samą sobie i później po trzech miesiącach się dziwimy, że w sumie nie ma wyników. Wiem, że jest dużo agencji, które po prostu tak wymusza i często długimi umowami na dwa trzy lata i po trzech, czterech miesiącach i tak dalej nic nie widać i ja wiem, że też potrafią robić to źle, ale bardzo często problem leży też po stronie sprzedającego, który nie zapewnił im odpowiedniego backgroundu.
Tła merytorycznego odnośnie ich produktów i sprzedaży, bo na podstawie tego oni będą poznawać waszych klientów, oni będą poznawać szerzej te produkty i drogę dotarcia do tych produktów na dowolnym kanale, czy to Facebook Adsy, czy Google Adsy, czy standardowe S E O, czy masa, masa innych kanałów płatnej dystrybucji. Doświadczona agencja pewnie sama wam to powie. I może ona mieć nawet jakieś doświadczenie z waszej branży. To jest duży plus, bo mają się do czego odnieść i jak porównywać wyniki. No ale i tak wasz biznes pewnie jest troszkę inny od wszystkich tych, które oni prowadzili, więc warto ich przez tą ścieżkę poprowadzić. Oni będą dużo pytać, wy musicie dużo odpowiadać. Im szybciej osiągniecie sukces w ten sposób. osiem. Niska jakość obsługi poza standardowym Allegro czy Amazonem. To też jest częsty problem. Czasami rozmawiam z tymi pracownikami sklepów internetowych na kolach, bo konsultujemy jakieś dodatkowe integracje i oni się nieraz dużo bardziej cieszą, o, sprzedało się na sklepie, nie na Allegro. To jeżeli pójdzie coś nie tak, to nie ma negatywa. No super. No ale jak wiesz, że może pójść coś nie tak, to staraj się zminimalizować te problemy niezależnie od kanału sprzedaży, bo finalnie sprzedajesz produkt jako firma, jako całość marki. To budujesz po to ten brand, budujesz całą otoczkę wokół swoich produktów, żeby jakoś dostarczać niezależnie od kanału, bo wtedy klienci będą wracać. Szczególnie to jest ważne poza marketplace'ami, gdzie sprzedajecie na własnym sklepie internetowym. Znajdźcie jakieś atuty, które, którymi możecie grać, no bo już klient i tak jest wystarczająco przyzwyczajony do tego, że Allegro i tak wszystko załatwi. Jeżeli chcecie skutecznie osiągać tą dywersyfikację sprzedaży, no to musicie cześć, czymś się też wyróżniać na innych kanałach. Więc na sklepie ta jakość wręcz powinna być wyższa niż na Allegro, nie niższa. dziewięć. Brak pracy nad klientem powracającym i koszykami i całą resztą. Bardzo często patrzy się tylko i wyłącznie na sprzedaż pojedynczych produktów gdzieś tam na sklepie, tak się prowadzi reklamy i tak się stosuje działania marketingowe, żeby skierować do konkretnej sprzedaży. A ten klient zazwyczaj ma duży potencjał i postarajmy się go troszkę przywiązać do nas. Nie mówię o takich chamskich praktykach, gdzie sprzedajemy za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na Allegro, żeby za złotówkę coś innego dorzucić na aukcji, bo ja do końca nie jestem za tym, żeby tak sobie łatać smarta, ale jest kilka innych sposobów. Możecie dać za zapis do newslettera na przykład jakiś rabat na sklepie internetowym, a później w tym newsletterze dosprzedawać produkty, którymi on był wcześniej zainteresowany. Analizujcie, jaki użytkownik przegląda produkty u was, co dodaje do koszyka, bo bardzo dużo tych koszyków porzuconych też oddaje odczucia zakupowe tych klientów, więc warto je badać. Jest masa miejsc, gdzie można takiego klienta podejść i nad nim się zastanowić, tak żeby ten sumaryczną, tą sumaryczną wartość koszyka troszkę zwiększyć. Nie tylko opierać się o konkretny produkt do sprzedaży, tylko zastanowić się, czy czegoś klient jeszcze nie potrzebuje. Może jeżeli kupuje ten telefon, to od razu dajmy właśnie mu to etui czy to szybkę, dorzućmy jako opcję dodatkową w koszyku. Ja wiem, że czasami to wymaga jakichś prac deweloperskich i standardowe sklepy tego nie mają, ale Shoper, WooCommerce, Presta, cała reszta mają masę modułów, wtyczek czy dodatków, które pozwalają na takie upselle tak naprawdę, no bo to jest taka dosprzedaż w koszyku, czy zaawansowana właśnie, zaawansowana metoda śledzenia tych klientów. Też takie rzeczy są i też warto się tym zainteresować, no bo może się okazać, że wy wcale nie chcecie sprzedawać więcej produktów, tylko tej samej grupie klientów sprzedawać towar finalnie o wyższej wartości. I tak zarobicie i tak, a wtedy jedna wysyłka mm, nawet przyniesie to pewne oszczędności. dziesięć. Robienie social marketingu, byle tam być. Naprawdę jest masa sklepów, które mają jakieś fanpage półmartwe z lajkami jeden, dwa na Facebooku, wciskając tam różne promocje i przydaje im się tylko i wyłącznie do adsów. Jeżeli wiecie, że będziecie robić Facebook Adsy i całą resztę, Instagrama i tak dalej, no oczywiście wiem, że musicie mieć tam konto i jakoś tworzyć te reklamy i całą resztę jakoś je publikować. Ale jeżeli zlecacie takiej agencji po prostu, byle wam tam, nie wiem, za parę stówek prowadziła tego face'a, byle on był, no to jaki to ma efekt? To w sumie nie przynosi niczego, prócz tego, że i tak macie miejsce, które musicie utrzymywać. jedenaście. Słaby sklep. Przyłóżcie się do sklepu internetowego i tego, jak wygląda na mobile. Bardzo dużo klientów kupuje w wielu branżach na mobile. W niektórych branżach to jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ruchu. A często jest tak, że to R W D w ogóle jest tak zaniedbane, że tam nic się nie da kupić ani przeklikać. Do tego droga klienta. Może macie, nie wiem, koszyk w pięciu etapach z wpiętą jakąś bardzo dziwną bramką płatniczą. Takie rozwiązanie nie buduje zaufania. No i ta droga do decyzji się wydłuża. Jeżeli zakup jest emocjonalny, no to w takim wypadku potrzebujemy bardzo szybkiej realizacji zamówienia, no bo klient finalnie może nie chcieć tego kupić albo się rozmyśli w trakcie przeklikiwania się przez nieintuicyjny interfejs. Jeżeli wiecie, że jakiś produkt bardzo dobrze się sprzedaje i chcecie puszczać tak kampanię, zróbcie oddzielny landing sprzedażowy tłumaczący zalety produktu, benefity, feature'y, całą masę informacji, testimoniale waszych klientów, żeby zbudować też to zaufanie. Rozwijajcie tą ofertę. No i nie róbcie banerów, które były kiedyś modne praktycznie na całą stronę główną i pierwsze, co klient dostaje, to wielki baner, gdzie jeszcze nic o was nie wie, ani nie wie w sumie, gdzie trafił i co ma zrobić, a od razu ma jakąś ofertę, która niekoniecznie go w tym momencie interesuje.
Baner jest ok, jak jest mniejszy, jest tylko dodatkiem. Zobaczcie, że najwięksi gracze już teraz właśnie tak robią. Więcej produktów, więcej oferty, mniej wielkich banerów przez całą szerokość i przez siedemdziesiąt procent strony na wysokość. Dobrze. Mamy jedenaście moich subiektywnych typów na temat najpopularniejszych błędów, według mnie oczywiście. One się powtarzają gdzieś regularnie przez rozmowy, które prowadzę z klientami i klienci, którzy do nas przychodzą z konkretnymi problemami. Bardzo często są to właśnie jedne z tych rzeczy, które wymieniałem wcześniej. Warto się wokół tego pochylić i może część wam wydawać się błaha, ale wierzcie mi, tak nie jest. Przejrzyjcie sobie wszystkie po kolei jeszcze raz i zastanówcie się, czy na pewno nie popełniacie żadnego z tych błędów. Jeżeli któryś zaraz rzuci, nie, to wszystko jest banalne i bez sensu, okej, może ten film nie jest dla ciebie. Jak najbardziej może tak być. Dla mniej zaawansowanych pewnie jest tu kilka czynników, na których się zawiesicie i które wam w jakiś sposób pomogą. Nie zatrzymuję wam więcej czasu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Ten z minimalną obsuwą, ale trzymamy regularność raz w tygodniu. Lecimy i do zobaczenia. Cześć!